Witam Was ponownie, moi drodzy, z tej strony Johnny.
Nie wiem.
Witam w kolejnym filmiku na moim kanale. Jak zapewne pamiętacie, w Battlefield Hardline miałem osobną serię o nazwie Koszary, w której przedstawiałem te bronie główne, które zasługiwały według mnie na nieco więcej uwagi.
Tego nie robić, nie mogę. Już go sięgnąłem. A już chyba na dachu, na górze.
Postanowiłem, że również w przypadku Battlefield Hardline będzie podobnie, z tym wyjątkiem, iż postaram się omówić wszystkie bronie z wyjątkiem klasy snajpera. Pierwszą broń, której postanowiłem się bliżej przyjrzeć, jest M czterysta szesnaście, znany jako H K czterysta szesnaście. Ale zanim przejdę do szczegółów omawianej broni, zapraszam Was na strzelnicę, gdzie standardowo pokazuję, jak odrzut wpływa na broń, zarówno bez akcesoriów, jak i z konkretnymi dodatkami.
Już tak godzinę, że też już do końca nie ogarniam.
H K czterysta szesnaście, znany jako M czterysta szesnaście, to automatyczny karabin kalibru pięć przecinek pięćdziesiąt sześć NATO, wprowadzony na rynek w dwa tysiące piątym przez niemiecką firmę Heckler and Koch.
Na sześć szesnaście, kurna.
Powstał on w wyniku zapotrzebowania amerykańskich sił zbrojnych na karabin będący konstrukcyjnie bliźniaczy do Colt A R piętnaście, M szesnaście i M cztery.
Aj.
Broń ta znalazła się również na wyposażeniu żołnierzy jednostki wojskowej komandosów, policjantów Wydziału Specjalnego C B S, Biura, Agen-, Biura Operacji Antyterrorystycznych B O A oraz funkcjonariuszy C B A. Tyle jeśli chodzi o teorię.
Price.
Jak ona wygląda w praktyce, czyli w grze? Cóż, moi mili, M czterysta szesnaście to póki co najefektywniejsza broń z klasy operatora z dostępnych na tą chwilę w Battlefield Hardline.
Price. Ciekawe. Jeszcze jeden? No dobrze, no to jeszcze jeden.
Jak zapewne pamiętacie, karabin ten był również dostępny w Battlefield trzy oraz Battlefield cztery.
Wystaw price. Dużo też do, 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 dużo osób o nim wiedziało.
E, wspominam tylko te gry, w które grałem nieco dłużej, e, jako że w Bad Company dwa grałem przez dwa tygodnie do momentu wyjścia trójeczki. Cechą wspólną M czterysta szesnaście, e, znanych z trójki i z czwórki, było między innymi to, iż były szybkostrzelne, celne, a i czas przeładowania magazynka nie należał do długich. W przypadku Battlefield Hardline mamy do czynienia z maszyną do zabijania. Jest to jedna z czterech broni z klasy operatora, która zadaje większe obrażenia niż przeciętna z tej klasy.
A kurna, dało radę.
I wynoszą ona, wynosi ona dwadzieścia osiem punktów, e, do metrów czterdziestu lub procent do metrów czterdziestu i dwanaście procent do metrów osiemnastu. Należy jednak zaznaczyć, że obrażenia te nie przedstawiają się jakoś specjalnie wysoko, a za przykład broni mocniejszej można, można tutaj dać choćby A K M, zadający większe obrażenia w klasie, ale o tym w innym materiale. M czterysta szesnaście to, jak wspomniałem, póki co mm, najlepsza broń z klasy, łącząca szybkość, celność i obrażenia. W porównaniu do poprzedników z trójki, czwórki jest o sto strzałów na minutę szybsza, co jednocześnie czyni ją jedną z trzech najszybszych broni w klasie. E, dysponuje również prawie największym zasięgiem, wynoszącym dziewięćset metrów, a w tej kategorii przebija go tylko M szesnaście oraz A K M, które mam zamiar omówić w przyszłości. Czas przeładowania wynosi kolejno dwie przecinek trzy dziesiąte sekundy przy nie w pełni pustym magazynku oraz dwie przecinek sześć dziesiątych sekundy przy całkowicie pustym, czyli poniekąd i tak czas dłuższy niż ich jego poprzednicy, e, z Battlefield trzy i cztery.
Kurde, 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 nie, lewe, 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 lewe. Ja pierdzielę. O, fart.
Odrzut pionowy natomiast stoi na poziomie zero przecinek pięćdziesiąt dwa stopnia, a to z kolei pozycjonuje go na drugim miejscu w kategorii największych w swojej klasie. Przebija go jedynie A K M.
Teraz ja muszę szukać, a nie nim
Jeśli zaś chodzi o akcesoria, to już wedle gustów. Jednakże odradzałbym korzystanie z celowników optycznych, chyba że ograniczamy naszą walkę do dystansu średniego, czyli większego niż metrów dwadzieścia dwadzieścia pięć. Z akcesoriów polecam ciężką lufę, dzięki której broń jest celniejsza na dalszy dystans, ale z kolei zawsze pamiętajmy o tym, że zwiększa ona odrzut pionowy.
Dobra, to niemiecki możesz normalnie przebiec chyba... Aha!
Tłumik polecam raczej głównie na zespołowe deathmatche, ponieważ jak wiadomo ogranicza on moc pocisku na dalszy dystans, a co za tym idzie, dobry jest właśnie na ten tryb.
Nie wiedziałem o tym. Myślałem, że mogę normalnie zginąć. To nie wiedziałem, dzięki za tynk, bo nie wiedziałem o tym.
Chwyt pochylony zwiększa nam ogólną stabilność broni, natomiast krótki ułatwia nam strzelanie z biodra, choć w praktyce nie zauważyłem specjalnej różnicy.
Tym bardziej zabijanie. Przypominam, że dwudziestego ósmego marca jest event na Jaroku.
Celownik laserowy raczej podobnie jak w przypadku tłumika nadaje się do walki na bliskim kontakcie, gdyż ułatwia nam celność z biodra, jednak sprawia, że wróg może nas po prostu zobaczyć poprzez wiązkę światła.
Grają na najwięksi streamerzy z Jaroka, Battlefield cztery, tryb drużynowego unicestwienia. Ja również tam ten materiał pewnie wrzucę
Tak oto przedstawia się pierwsza z prezentowanych przeze mnie broni w Battlefield Hardline.
albo, albo w dniu, kiedy ten event będzie, albo
Postaram się w późniejszym czasie przedstawić Wam wszystkie inne, jeśli nie wszystkie, to chociaż większość.
chwilę po tym evencie.
E, przypominam również, że dzisiaj około godziny dwudziestej e, będzie event na portalu Jarok. Event ten będzie miał miejsce w grze Battlefield cztery w trybie drużynowego unicestwienia i będą w nim uczestniczyć takie gwiazdy jak Rock Alone, Yuhi, High Stylet, Graba Gra, Kokos, Żmiju, Weksel, Brodaty, Bandit oraz ja.
I dwóch, proszę Państwa. Ach, pierwszy zgon. Jak dał. Aha, to jest przez Molotowa naszych ludzi. No dobrze, dobrze wiedzieć.
Tak więc zapraszam serdecznie na Jarok i na mój profil Hitbox, bo każdy ze streamerów będzie mógł streamować tą rozgrywkę, a ja zapewne jeszcze ją nagram jako, powiedzmy, pamiątkę.
Czyli nie poinformowałeś, bo nie miałem o tym pojęcia. Tylko mnie rozwalił.
Tak więc do zobaczenia, moi drodzy, na polu bitwy.
A ja że ja rok B F.
Odmeldowuję się. Dziękuję. Postoję. Lagi straszne, wychodzę z tego serwera.